W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. <clears throat> Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, tę niedzielę Zmartwychwstania, przecież najważniejsze święto całego roku, najważniejszy dzień całego roku, chciałbym zacząć kazanie od historii, która w życiorysach świętych często się pojawia i nie tylko u tego świętego, o którym dziś powiem, ale widzimy, że święci mieli taką taktykę, ażeby człowiek odpowiedział sobie na ważne pytanie, właściwie najważniejsze pytanie w życiu. A dziś sięgnijmy do życiorysu świętego Filipa Nereusza. Być może ta historia jest wam dobrze znana. Niemniej niech ona nam posłuży dzisiaj jako wstęp do kazania. A mianowicie do świętego Filipa Nereusza przybiegł pewnego dnia młodzieniec. Bardzo się radował. Nie wiadomo dlaczego. Okazywał wielkie przejawy szczęścia, aż podskakiwał do góry. Święty Filip, patrząc na tego młodzieńca, był w jakiś sposób zaciekawiony, cóż jest powodem tej radości. I kiedy tenże święty już spotkał się z tym widzianym z daleka uszczęśliwionym młodzieńcem, na pytanie, cóż jest powodem tego szczęścia, ów młodzieniec wykrzyczał wręcz z radości, iż powodem tej radości jest to, że rodzice w końcu zgodzili się, aby poszedł na wymarzone studia prawnicze. I wtedy święty Filip spoważniał i już nie dzielił z młodzieńcem tej wielkiej radości, ale zadał mu ważne pytanie. No a co będzie potem? No, młodzieniec zaczął odpowiadać. Potem, kiedy już te studia rozpocznę i skończę, będę szukał pracy u jakiegoś słynnego prawnika, aby szkolić się w tym zawodzie. Filip dalej, zachowując powagę, pyta, no a co potem? Potem odpowiada młodzieniec, kiedy już skończę studia, rozpocznę pracę, będę starał się pomagać ludziom i pełnić swoją posługę jako prawnik. No a potem, no potem znajdę żonę, będę miał dzieci, no a potem, pyta dalej już coraz bardziej niecierpliwy święty Filip, no potem, odpowiada młodzieniec, zapewne dorobię się wielkiego majątku i będę cieszył się moimi dorastającymi dziećmi. No a potem, no potem będę już pewnie starszym, mądrzejszym i będę mógł rozpocząć nie tylko posługę jako prawnik, ale również może stanę się i profesorem. No a potem, już nieco zniecierpliwiony młodzieniec mówi, no potem będę już stary, może będę cieszył się wnukami i prawnukami. Święty Filip na końcu już wykrzyczał, no a co będzie potem?
Młodzieniec się zatrwożył, zasmucił i powiedział, że potem to chyba już nic nie będzie. Widok pustego grobu może rzeczywiście nas przerażać, może zaskakiwać, może budzić niepokój, lęk, tak jak u dzisiejszych niewiast, o których usłyszeliśmy w Ewangelii, gdy przyszły do grobu namaścić ciało Jezusa, młodzieniec, który przebywał w grobie, powiedział im: nie lękajcie się, widząc ich wielkie zakłopotanie z tego, co się wydarzyło. Oto kamień odsunięty, nie ma ciała, a grób jest pusty. Zadajmy sobie w kontekście tej historii i dzisiejszej uroczystości ważne pytanie. Dlaczego święty Filip Nereusz, widząc tego młodzieńca, zasmucił się i dlaczego tak bardzo ostro właściwie potraktował go, zamiast po ludzku dzielić z nim tę wielką radość? Odpowiedź zdaje się być bardzo prosta, bowiem święty Filip Nereusz, drodzy wierni, nigdy wcześniej nie widział tego młodzieńca, aby choć raz cieszył się tak bardzo z tego powodu, że Chrystus przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie dał nam życie wieczne. Ten młodzieniec, zdobywając jakieś tam doczesne sukcesy, osiągnięcia, nie był tym, który by taką samą radość mógł przeżywać w momencie, gdy chociażby uczestniczył w Najświętszej Ofierze. I dlatego święty Filip chciał mu uświadomić, że wszystko, o czym marzy i czego pragnie, skończy się grobem. I trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, a co potem? I my dzisiaj słyszymy odpowiedź na to pytanie. Usłyszeliśmy ją w słowach graduału, które kapłan wypowiedział podczas tej mszy świętej. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się zeń i weselmy. Ten dzień jest powodem naszej radości. Jedynej, najwyższej radości. Radości, która powinna przewyższać każdą inną ziemską, doczesną radość. Radości, której się nie da z niczym porównać. Radujmy się zeń i weselmy, powiada dziś Kościół Święty.
Oto dzień, który zmienił wszystko. To, co Jezus wyjednał na krzyżu, dzisiaj objawia się owocem życia na wieki. Proszę sobie uświadomić i zrobić to naprawdę w sumieniu bardzo poważnie, że każdy z nas będzie żył wiecznie, że właściwie po śmierci dopiero zaczyna się życie. I gdyby nie jasność dzisiejszego poranka, gdyby nie zdziwienie i przestrach tychże kobiet, gdyby nie to, iż anioł polecił im, aby pouczyły uczniów i Piotra, by ci pobiegli do Galilei, bo tam objawi się im Pan, to pusty grób byłby grobem bez nadziei. I nasze życie także byłoby bez nadziei. A wieczność wydawałaby się tak, jak wydawała się poganom i wszystkim żyjącym przed Chrystusem, a nie wierzącym w zmartwychwstanie i nie odczytującym zapowiedzi proroctw, które już intuicyjnie do wielkich wydarzeń mogły umysł pociągać, iż wieczność jest jakimś smutnym szeolem. Wieczność jest jakąś przestrzenią, do której pójść jest nam koniecznym, ale nikt tej wieczności, nie znając Chrystusa, nie był w stanie sobie tak wyobrazić, jak wyobrażał to sobie by chociaż święty Bonaventura, który mówił tak: niebo jest nadzieją bez boleści, młodością bez wieku, sytością bez niesmaku, wolnością bez ograniczeń, pięknem bez skazy, pokojem bez zakłóceń, pewnością bez obawy i szczęśliwością bez końca. Ale to niebo trzeba zdobyć i trzeba je zdobywać gwałtownie. Liturgia Wielkiego Piątku, cisza Wielkiej Soboty miała nam pomóc uświadomić sobie, że Chrystus dla nas zdobył niebo gwałtownie. Jego miłość była tak gwałtowna, iż pozwolił się sam zabić z miłości do nas, byśmy my mieli życie. Oddał za nas życie. Nie ma większego gwałtu zadanego samego sobie, jak umrzeć z miłości. Chrystus powie, największą miłością jest oddać życie za tych, którzy stali pod krzyżem, ale przecież oddał życie również za tych, którzy go krzyżowali i za nas, którzy go dziś krzyżujemy swoimi grzechami.
A zatem gwałt jest nam potrzebny w życiu, abyśmy zdobyli niebo, a tym gwałtem jest nasza walka o cnotę. Tak się rozprasza ciemności, jako paschał wprowadzony tej nocy do świątyni rozproszył jej mrok. Paschał, jego blask, blask Chrystusa zmartwychwstałego jest naszą nadzieją i jest wyznaczoną dla nas drogą. Ci, którzy idą za Chrystusem, którzy biorą swój krzyż, jak mówi święty Leon Wielki papież, żyją w pobożności i czystości i dążą ku, te, ku temu, co jest w niebie, a nie ku temu, co jest na ziemi. Wtedy, jeśli tak żyjemy, jesteśmy jako światła niebieskie, sami zachowując jasność świątobliwego życia, jak gwiazdy wskazujemy innym drogę do Boga. Kiedy wczoraj w tej, tej nocy słyszeliśmy wstęp do przyrzeczeń chrzcielnych, kapłan ogłosił nam, iż skończył się już, już czterdziestodniowy post. Skoro tu jesteśmy, zdaje się, że wszyscy tu obecni podejmowali w tym poście różne wyrzeczenia, postanowienia, umartwienia i tak dalej. Mamy jako ludzie taką tendencję z racji naszej grzesznej natury, iż po tym dużym wysiłku postnym, wchodząc w okres radości paschalnej, zdaje się nam, że to się już skończyło, że już można przestać się umartwiać, już nie trzeba pościć. I to prawda, bowiem pościć w takie święto jak dzisiaj byłoby, jak to mówił jeden z ojców Kościoła, powtórnym krzyżowaniem Chrystusa Pana. Dziś mamy się radować, ale jest taki symbol w liturgii, który nam pokazuje, po co myśmy pościli, po co był ten Wielki Post. A zarazem ten symbol jest pomocą w odpowiedzi na pytanie, a co potem? Gdy przyszliśmy do świątyni w liturgii w Wielki Piątek, by patrzeć na liturgię i przeżywać z Chrystusem Jego mękę i śmierć, na ołtarzu nie było nic, ołtarz był pusty i obnażony. Stały na nim świece, które były wykonane z niebielonego wosku. Ich kolor przypominał kolor miodu z gryki. Te świece, w przeciwieństwie do tych, które widzimy teraz, smukłych, białych, jaśniejących, dostojnych, te świece wielkopiątkowe, ich kolor, takie świece stawia się również podczas mszy świętej, chociażby rekwiem, przypomina nam, iż Chrystus oddał życie za nasze grzechy.
Iż nam pokuta jest potrzebna w naśladowaniu Chrystusa, iż to grzechy były nasze powodem tej ofiary, bowiem Chrystus spalił się z miłości za nasze grzechy. On spalił jakby te grzechy w swojej męce. I teraz widzimy olbrzymi kontrast, przychodząc dziś do Kościoła na radosne święto Zmartwychwstania. Z ołtarza wylewają się piękne kolory kwiatów, migocą radośnie płomienie świec. Stoi przy ołtarzu symbol Chrystusa Zmartwychwstałego paschał, a wszystko w tym uroczystym sposobie urządzenia daje nam poczucie dostojeństwa, piękna, wzniosłości. Przejście od tego ołtarza z Wielkiego Piątku do ołtarza, który widzimy dziś, jest przejściem, który każdy z nas musi dokonać. Po to był post, abyśmy nie wracali do tego, co było przed postem, ale byśmy wyszli z niego przyodziani jako ten ołtarz, który ma być symbolem naszego życia, kiedy będziemy naśladować życie Chrystusa. Oto Chrystus ze swoimi łaskami. Jeżeli my, podniesieni tą radością ze zmartwychwstania Pana, przez które i my będziemy mogli uczestniczyć w Jego zmartwychwstaniu i osiągnąć wieczną szczęśliwość z Nim, będziemy tak przyodziani, to wtedy rzeczywiście nasze życie będzie nie tylko ciągłym przeżywaniem każdego dnia w jego kłopotach, zmaganiach, szarości, smutku, udręczeniach, ale nasze życie będzie tym, co znowu w liturgii widzimy chociażby dzisiaj w zdobnym kapłańskim ornacie. Bowiem na tym ornacie zaznaczony jest krzyż, ale krzyż jakże piękny, krzyż, po którym wiją się gałązki, kwiaty, krzyż, który zachwyca, krzyż, który jest drzewem życia. I wtedy perspektywa, na którą będziemy patrzeć na nasze życie, ostatecznie się bardzo zmieni. Po to jest dzisiejszy dzień, po to jest to święto w liturgii Kościoła i po to Kościół nam mówi, oto dzień, który Pan dla nas uczynił, weselcie się, radujcie się, nie z tych doczesnych marności, ale z tego, że daje nam Bóg życie na wieki z Nim, gdzie nasze krzyże zakwitną, Jeśli będą przyjęte, jako swój krzyż przyjęła Maryja i jako w drodze krzyżowej nauczał nas Chrystus. Oto dzień, który Pan uczynił, dzień wszystkich dni, dzień całej wieczności, dzień, w którym Chrystus nam się objawia tak, jak wczoraj nam go objawił kapłan, wypowiadając przy modlitwie na rozpoczęcie Wigilii Paschalnej słowa przy Paschale. Chrystus wczoraj i dziś, początek i koniec, alfa i omega. Jego są czasy i wieki. I Jemu, tylko Jemu, chwała i panowanie przez wszystkie wieki wieków. Drodzy wierni, w tym radosnym dniu przyjmijcie od nas kapłanów, braci zakonnych, sióstr, życzenia, aby ten dzień pełen radości sprawił, by życie wasze było wedle słów świętego Ambrożego, świecące wiarą, pałające pobożnością, promieniejące miłością, jaśniejące sprawiedliwością, aby oblicze panowania nad sobą i wstrzemięźliwości było pełne blasku i światła już dziś. Dziś oto jest ten dzień. Jeśli będzie tak dziś, będzie i na wieki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.